Cześć! Czy to prawda, że ubezpieczenia pozwalają spać spokojnie? Zdecydowanie coś w tym jest. A dziś opowiem Ci o tych polisach, które mogą uratować Twój budżet, zdrowie, a w pewnym sensie i życie. Witaj na kanale Niezależny Agent, nazywam się Marcin Kumór i od dwa tysiące osiemnastego roku doradzam moim klientom w wyborze ubezpieczeń. Warto zasubskrybować ten kanał i być na bieżąco z ekspercką wiedzą w tak ważnym dla nas temacie. Bardzo często słyszę od swoich znajomych i klientów, że ubezpieczenia to podatek, że nic nigdy im się nie przydarzyło, więc po co ten koszt? Że w razie czego i tak nie dostaną odszkodowania, że ubezpieczenie opłaca się dopiero wtedy, gdy coś złego się wydarzy. Dlatego dziś trochę ten temat odczarujemy. Przyjrzymy się najważniejszym rodzajom ubezpieczeń i sprawdzimy, kto i dlaczego powinien rozważyć ich zakup oraz jak kupić dobrą polisę. I od razu zaproszę Was na bardzo ciekawy odcinek o odszkodowaniach. Zacznijmy od ubezpieczenia nieruchomości. Dlaczego? Bo każdy z nas gdzieś mieszka. W domu lub w mieszkaniu, w najmie, na własność, na kredyt. Dlatego właśnie ubezpieczenie miejsca zamieszkania powinniśmy traktować jak obowiązkowe. Szkody w domu zdarzają się naprawdę często, a naprawa może kosztować wiele tysięcy złotych. Jeśli jesteś właścicielem, wybierz polisę All Risk, czyli od wszystkich zdarzeń. Jeśli masz kredyt, pamiętaj, że polisa bankowa często zabezpiecza tylko mury, czyli w razie kradzieży lub zalania nie dostaniesz odszkodowania. Sprawdź też aktualną wartość swojej nieruchomości w polisie. Jeśli natomiast jesteś najemcą, wykup dla siebie polisę O C najemcy. Kolejna ważna polisa to ubezpieczenie odpowiedzialności w życiu prywatnym. Jest mało znane i niedoceniane, a każdy z nas zdecydowanie powinien je mieć. Taka polisa pokryje koszty szkód, które wyrządzimy innym osobom, na przykład zalewając mieszkanie sąsiada, powodując wypadek na rowerze, gdy nasze dziecko w zabawie zniszczy czyjąś własność, gdy nasz pies przewróci lub nie daj Boże kogoś pogryzie. Polisa jest tania, a jej wartość naprawdę nieoceniona. Temat rzeka, czyli ubezpieczenie pojazdu, samochodu, motocykla. Mamy tu oczywiście obowiązkowe O C komunikacyjne, które musi mieć każdy pojazd. I uwaga, nawet ten nieużywany. Ale rozsądny kierowca nie powinien kończyć na polisie O C. Trzy główne polisy dla pojazdów to Autokasko, Assistance i N N W. Najtaniej kupujemy te polisy w tak zwanym pakiecie i tu zachęcam do porównania ofert różnych ubezpieczycieli, bo składki mogą różnić się o setki i tysiące złotych. Autokasko jest szczególnie ważne dla pojazdów młodych i tych o dużej wartości. Dla własnego bezpieczeństwa i świętego spokoju nie rezygnujcie z tej polisy. Autokasko obejmuje stłuczki i wypadki z winy kierowcy, działanie sił natury, wandalizm, kradzież. Przy tej polisie jest najwięcej różnic w zakresie ochrony, dlatego trzeba je dobrze porównać. Assistance z kolei zapewnia pomoc na drodze, gdy dojdzie do awarii, na przykład zabraknie Wam paliwa.
A N N W kierowcy i pasażerów pokryje koszty leczenia i uszczerbku na zdrowiu w wyniku korzystania z pojazdu. A skoro jesteśmy przy N N W, to mam do omówienia kolejne mega ważne ubezpieczenie, czyli polisę w następstw nieszczęśliwych wypadków N N W. Absolutnie każdy powinien mieć N N W, bo zapewnia wsparcie finansowe, gdy dojdzie do uszczerbku na zdrowiu w wyniku dowolnego wypadku. A taki może zdarzyć się każdemu z nas w domu, w pracy, w sklepie, na rowerze. Taka polisa pokryje koszty leczenia i odszkodowanie za utracone zdrowie. Szczególne znaczenie N N W ma dla sportowców, rowerzystów i rodziców dzieci. Wtedy mówimy o N N W szkolnym. Czas na ubezpieczenie na życie i zdrowie. Ubezpieczenie na życie często kojarzy się wyłącznie z ochroną w razie śmierci, a jest to polisa o dużo większym spektrum działania, bo znacznie częściej zapadamy na ciężkie choroby, mamy wypadki, które wymagają specjalistycznego leczenia, rehabilitacji, które odbierają nam sprawność i zdolność do pracy. Dlatego wybieramy polisę na życie wraz z tak zwanymi umowami dodatkowymi. Polisa na życie będzie szczególnie ważna dla osób, które mają na utrzymaniu bliskich, dzieci, partnerów czy rodziców. Ale zwrócę uwagę na jeszcze trzy ważne grupy. Osoby spłacające kredyt hipoteczny, które zwykle wybierają polisę bankową, a ta daje im tylko pozorne zabezpieczenie. Single, którym przyda się polisa od poważnych zachorowań, oraz przedsiębiorcy, którzy rzadko mogą liczyć na L cztery, rentę od Z U S i wsparcie finansowe w chorobie. Wiem, że nie są to miłe tematy i doskonale rozumiem, że unikamy myślenia o tym, co złe, ale ubezpieczenia są właśnie po to, żeby dać nam ten jakże potrzebny spokój. A skoro jesteśmy przy zdrowiu, to szybko omówię pakiety medyczne. Nie jest to typowe ubezpieczenie, a raczej dostęp do usług medycznych. Natomiast w czasach przeciążenia służby zdrowia warto ułatwić sobie życie i za względnie niską składkę uzyskać szybki dostęp do diagnostyki i specjalistów, bez kolejek. Szczególnie polecam ją dla rodzin z dziećmi, osób starszych oraz wszystkich, którzy cenią sobie szybki, swobodny dostęp do lekarzy. Teraz ważny temat, czyli ubezpieczenie dla przedsiębiorców. Jeśli prowadzisz własną firmę, to wiesz, że samodzielność to zawsze ryzyko. Dlatego potrzebujesz kilku polis, które dadzą Ci większą swobodę w działaniu. I nie ma tu znaczenia, jak duży biznes prowadzisz. Konieczne jest O C działalności gospodarczej, bo chroni Cię przed skutkami szkód, które możesz wyrządzić swoim klientom. Pamiętaj też o ubezpieczeniu mienia firmowego, czyli budynków, maszyn, sprzętu, wyposażenia, biura, pojazdów i chroń siebie jako właściciela, kupując ubezpieczenie na życie, zdrowie i od utraty dochodu. Jeśli natomiast prowadzisz specyficzną firmę, czyli gospodarstwo rolne, musisz mieć obowiązkowe O C. Ale to nie wszystko, bo pod ochroną powinny być także Twoje uprawy, zwierzęta, zbiory, maszyny rolnicze. Taka szeroka polisa pomoże Ci, gdzie, gdy dojdzie do strat w wyniku klęsk żywiołowych, suszy, gradobicia lub wypadków. I na koniec ubezpieczenia podróżne.
Polisy podróżne mają coraz szerszy zakres. Można ubezpieczyć na przykład wyjazd na koncert i koszty odwołania takiego wyjazdu. A co zwykle obejmuje polisa podróżna? Wysokie koszty leczenia za granicą, odszkodowanie za uszczerbek na zdrowiu, odpowiedzialność cywilną, czyli szkody wyrządzone innym osobom w czasie podróży. Polisa podróżna powinna być obowiązkowa dla narciarzy, seniorów, dzieci oraz osób z chorobami przewlekłymi. Gdy wyjeżdżamy w ramach Unii Europejskiej, karta E K U S jest jakimś rozwiązaniem, ale obejmuje tylko dostęp do leczenia. Omówiliśmy najważniejsze rodzaje ubezpieczeń, ale oczywiście to nie wszystko. Możemy też wykupić polisę dla zwierząt domowych, czyli naszych pupili. Ubezpieczyć sprzęt sportowy, na przykład rower, sprzęt elektroniczny, tablet, smartfon. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Wam podjąć dobre decyzje przy wyborze ubezpieczeń. Jeśli jesteś klientem, porozmawiaj o tym z agentem, który dobierze polisy idealnie do Twoich potrzeb. A jeśli jesteś agentem, poleć ten film swoim klientom, aby pomóc im zrozumieć, jakie ubezpieczenia warto mieć. Zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał Niezależny Agent. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym materiale.